W pewnym momencie życia większość z nas doświadcza czegoś, co potrafi podkopać fundamenty własnej wartości. Odrzucenia, wykorzystania albo zwyczajnego braku szacunku tam, gdzie dawaliśmy całe swoje serce. To ten rodzaj bólu, który potrafi sprawić, że człowiek zaczyna zastanawiać się, czy oby nie daje za dużo, czy nie kocha za bardzo, czy nie powinien zacząć być kimś innym, twardszym, chłodniejszym, mniej emocjonalnym, mniej otwartym albo wręcz zupełnie zamkniętym. I właśnie dzisiaj chcę z Tobą o tym porozmawiać, bo nie ma nic bardziej destrukcyjnego niż zmienianie swojej natury tylko dlatego, że ktoś nie potrafił jej uszanować. Wiele osób po zranieniu próbuje przeprogramować siebie. Zaczynają grać w grę. W grę, która nazywa się dystans, obojętność, wycofanie czy nawet całkowity brak zaangażowania. Udają, że im nie zależy. Zakładają emocjonalną zbroję, choć tak naprawdę nigdy wcześniej jej nie potrzebowali. Robią to z jednego powodu, bo ktoś, komu dali dużo, oddał za mało albo wcale. I zamiast zobaczyć, że to świadczy tak naprawdę o tej drugiej osobie, zaczynają kwestionować samych siebie. Ale to właśnie w takich momentach trzeba sobie przypomnieć coś, co powinno być wyryte bardzo głęboko. Nie zmieniaj swojego serca tylko dlatego, że ktoś nie umiał go przyjąć. To, że ktoś cię zranił, to nie znaczy, że kochasz źle. To, że ktoś cię odrzucił, to nie znaczy, że nie jesteś do kochania. To, że ktoś cię wykorzystał, to wcale nie znaczy, że twoja dobroć była błędem. To znaczy tylko tyle, że trafiłeś na osobę, która nie była gotowa Nie na twoją otwartość, nie na twoją głębię, nie na twoją uczciwość emocjonalną. Z własnych doświadczeń wiem, jak łatwo jest wtedy zamknąć drzwi. Jak łatwo jest uwierzyć, że po prostu bycie dobrym w ogóle się nie opłaca, że wrażliwość to problem, <laughs> że otwartość to w ogóle coś w rodzaju zaproszenia do bólu. Ale kiedy patrzę na ludzi, z którymi pracuję również od lat, widzę jedną rzecz bardzo wyraźnie. Ci, którzy próbują stłumić swoje serce, tracą dużo więcej niż tylko emocje. Tracą tak naprawdę samych siebie. A przecież chodzi w tym wszystkim o coś zupełnie innego. Nie o to, żeby przestać czuć. To jest nawet niemożliwe. Ale o to, żeby zacząć wybierać mądrzej. Zacząć wybierać, komu te uczucia powierzamy. Twoja zdolność kochania nie jest wadą. Twoja interesowność nie jest przesadą. Twoja troska nie jest słabością. Zapamiętaj to. To, że dajesz z siebie dużo, nie czyni cię kimś naiwnym. To czyni cię autentycznym. A autentyczność w dzisiejszym świecie jest jedną z najrzadszych i tak naprawdę najcenniejszych jakości. Nie pozwól, aby jedno czy nawet kilka bardzo trudnych doświadczeń uczyniło cię kimś, kim nie jesteś. Jeśli zaczniesz udawać osobę twardszą niż w rzeczywistości jesteś, prędzej czy później po prostu poczujesz wewnętrzną pustkę. To nie jest droga do wolności, absolutnie. To droga do odcięcia się od siebie. A nikt nie powinien być zmuszony do rezygnowania ze swojej własnej natury. I tylko dlatego, że ktoś nie umiał się nią zaopiekować, nie umiał jej przyjąć, nie umiał jej zauważyć. Nie przestawaj kochać mocno tylko dlatego, że ktoś kochał słabo. Nie przestawaj być dobry tylko dlatego, że ktoś był wobec ciebie niedobry.
Nie zamykaj serca tylko dlatego, że ktoś nie wiedział, jak to twoje serce przyjąć. Widziałem to wiele razy, kiedy człowiek pozostaje sobą, nie zamrożoną wersją siebie, ale prawdziwą. To życie samo w tym momencie zaczyna przyciągać właściwych ludzi. Takich, którzy widzą, takich, którzy czują, takich, którzy doceniają, takich, którzy potrafią odpowiedzieć. I może dziś trudno jest ci w to w ogóle uwierzyć, zwłaszcza jeżeli jesteś świeżo po rozczarowaniu albo przechodzisz taki moment w swoim życiu, w którym pojawił się ktoś, kto patrzy na ciebie inaczej. Ale uwierz mi, w pewnym momencie przyjdzie taki ktoś, kto spojrzy ze zrozumieniem, z uważnością, z wdzięcznością. Ktoś, kto nie boi się twojej wrażliwości. Ktoś, kto nie będzie ci mówić, że przesadzasz. Ktoś, kto nie wycofa się, kiedy zaczyna się robić bardziej serio. Tylko jedna rzecz jest w tym wszystkim niesamowicie kluczowa. Ta osoba musi spotkać ciebie, a nie twoją wersję po przejściach, w której tak naprawdę wszystko już jest wygaszone. Nie zmieniaj się więc pod wpływem bólu. Ból minie, ludzie mijają, lekcje zostają, ale twoja natura, jeśli jej nie stłamsisz, zostanie z tobą na całe życie i będzie twoją największą wartością. Bądź więc dalej sobą, dalej kochającą osobą, empatyczną, troskliwą, która daje z serca. To nie jest coś, z czego masz rezygnować. To jest coś, z czego masz być dumny. I kiedyś naprawdę spotkasz kogoś, kto powie ci: dobrze, że się nie zmieniłeś. Kogoś, kto będzie wdzięczny za wszystko, co dzisiaj wydaje ci się za dużo. Kogoś, kto przyjmie twoje serce tak naturalnie jak oddech. I wtedy zrozumiesz, że warto było pozostać sobą. Nawet jeśli droga była niesamowicie trudna.
Nie żałuj swojej dobroci. Nigdy. Kochani, zapraszam. Artykuł o takim tytule ukazał się dzisiaj na stronie Akademia Transformacji SP. Jest on dopełnieniem artykułu Nie żałuj dobra, które dałeś niewłaściwym ludziom, który ukazał się kilka dni temu. Więc te dwa artykuły tworzą taką swoistą całość. Zapraszam do lektury. Życzę Wam cudownego wieczoru. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, udostępnienia. Kochajcie się więcej. Do zobaczenia jutro. Pa.